Hej, witajcie. Dzisiaj omówimy, jak zbudować komputer o ograniczonym budżecie, a dzisiejszy budżet to 2000 zł. Zapraszam na odcinek i życzę miłego oglądania. Więc zacznijmy od wejścia na stronę x-komu i sobie tam przyjrzymy jakieś ciekawe oferty. Myślę, że zaczniemy od procesora. Myślę, że to będzie dobry początek. Więc zacznijmy od budżetu 2000 zł. W tym przypadku poszedłbym w Ryzena 5 5600 albo 5 5600X, ale zacznę od tej podstawowej wersji, ponieważ no, nie chcę wyjść poza budżet 2000 zł. Więc dobrze, procesor ma wybrany. Przejdźmy teraz do płyty głównej. Myślę, że jako płytę główną tej konstrukcji wybierzemy coś na chipsecie B550. Chociaż mówię, to zależy, jakie ceny będą. Raczej nie będzie to zbyt drogie, bo pod ten procesor wystarczy jakaś tańsza płyta główna. Będziemy mieli tam złącze M2 oczywiście i 4 sloty na pamięć RAM. Koniecznie to taki mój wyznacznik, żeby to też nie był jakiś słaby komputer. Zastanawiałem się nad tym troszkę i myślę, że ponieważ większość tych płyt obsługuje odblokowanie procesora, prawie wszystkie w przypadku AMD, myślę, że możemy pójść w tego Aorusa. No tak, mówię, no dobrze wygląda, mamy złącze M2 tutaj, 4 sloty na RAM, się zobaczy jeszcze jakie prędkości i porty. No porty myślę, że wystarczą, aczkolwiek do płyty jeszcze można wpiąć, no bo to też będzie taki w miarę estetyczny komputer, mam nadzieję. No więc przejdźmy sobie do parametrów. No RAM, podstawowa prędkość nie jest tutaj wspierana jakaś zbyt duża, za to da się całkiem fajny overclocking zrobić, więc no myślę, że ta płyta, no tak, nadaje się do takiego procesora bez problemu, można też na nie upgrade robić.
Następny podzespół, który wybierzemy, to będzie dysk. Będzie to dysk M2, zależnie od ceny pojemność wybiorę, ale podejrzewam, że to będzie albo Lexar, albo jakiś tańszy dysk 512 GB. Możemy pójść w tą konstrukcję od PNY, ale zależy od różnicy ceny. No, ewentualnie Lexar, taki bardziej popularny wybór. Patrząc na konstrukcję 1 terabajtowe, to będzie można rozważyć albo Lexara, albo tego Patriota na przykład. Ewentualnie Kingstona, ale nie, Kingston ma 512, no to może ten dysk rozważyć, ale ewentualnie byśmy wrócili do Lexara. Co my tam mamy? Teraz chyba przejdziemy do chłodzenia. Właśnie, chłodzenie. Może zróbmy tak, że zostawię je na koniec, ponieważ zależy, czy pieniędzy wystarczy, a procesor Ryzena ma to w zestawie. Więc chyba myślę, że można zajrzeć do kart graficznych, lecz jest spora szansa, że jednak pójdziemy na Allegro z powodu, że na tej stronie jest mała dostępność używanych kart graficznych, nawet jej nie ma, co ja gadam. No tak, nasze limity myślę, że to będzie 190, nie, w sumie zostawmy to. Żeby to było 8 GB VRAMu wzwyż. Myślę, że to jest taka rozsądna pojemność do takiego komputera, zwłaszcza że da się kupić kartę, ale to jeszcze mam takiego asa w rękawie. No widzę, że tutaj nie mamy czego szukać w tym budżecie, więc pójdziemy na Allegro. I karta, która się może nadawać do tej konstrukcji, to RX 580 w wersji 8 GB.
Tak jak mówiłem, ta karta nie jest jakaś za droga, a ma naprawdę ok parametry, ale jak macie jakieś propozycje, to możecie napisać, bo ja tak się przy tym trzymam, bo po prostu ma to fajne parametry, takie jak szyna i właśnie 8 GB pamięci, aczkolwiek nie jest to powalająca karta i wiem, że da się wyhaczyć troszkę lepsze karty graficzne, aczkolwiek ta jest po prostu bardzo powtarzalna, więc no z tego powodu tak no raczej zawsze będę ją polecał do tańszych konstrukcji, ale mówię, jak coś znajdziecie, to możecie pisać. Sobie tu zostawimy. Jak tam nasz budżet się ma? Na razie mamy wydane 1033 zł plus karta graficzna to 1400 zł około. No i jeszcze nam zasilacz, obudowa zostały. Co jeszcze? I ewentualnie chłodzenie. Tak, bo dysk mamy, kartę mamy, procesor mamy, płytę mamy, pamięć RAM właśnie. Myślę, że to pójdziemy w 32 GB, ewentualnie 16 w dwóch kościach, albo 4, 32. Generalnie myślę, że jakby tak naprawdę oszczędzić na tej konstrukcji, to dałoby się zamknąć tak na granicy, ale dałoby mi się, myślę, zamknąć w 1500 zł, więc można szukać ofert, ale mówię, ja tutaj szukam powtarzalnej konstrukcji. No, żeby to też miało podstawowe taktowanie ciekawe, myślę, że można pójść w Lexara, ale nie tego, tylko Lexara wspierającego te 3600 MHz, bo to jednak jest lepszy wybór. Zobaczmy też 32 oczywiście, co tam będzie, bo wiem, że to troszkę taniej wychodzi, ale mówię, chodzi o sam budżet. To sobie na razie zostawimy z boku i dodam po prostu 3, ten 16. Że jak tam się ma nasz koszyk? Okej, 1600 zł. Około. No i jeszcze obudowa. Obudowa to rzecz indywidualna, ale no jakąś wybiorę, żeby to też oczywiście było estetyczne, bo da się w takie pieniądze. Mówię, jak zbiedzić, to można się zamknąć w 1500 zł, jak się postarać. Ale no to też ma wyglądać po prostu.
O nie. W takich pieniądzach estetycznej obudowy to nie ma za bardzo co wybierać, mnie tylko interesuje, żeby miała też wentylator w zestawie. Tutaj mamy pierwszą ciekawszą konstrukcję. Krux też, to też chodzi o format płyty, zaraz się to przejrzę. Okej. Co kto lubi, ja osobiście lubię Kruxy z takiej niższej półki cenowej. Kiedyś był taki fajny Krux, ale kurczę, nie mogę go znaleźć. No myślę, że to już nasz budżet się staje coraz większy, aczkolwiek mówię, co kto lubi, to trzeba sobie samemu przejrzeć. A więc tak, no z najtańszych ofert to mamy Fury. Ale z tego co widzę, te wentylatory nie są RGB, więc raczej będę brał coś z wentylatorami RGB. Tutaj mamy ATX właśnie, jaką mamy płytę w końcu. Nasza płyta to format ATX, czyli taka. No, czyli do tej obudowy się mieści. Do tej też. Do tej też. Do Dark Flasha też się mieści. No tak, i to wszystko, więc myślę, że w tym przypadku pójdę w obudowę na przykład od Dark Flasha, mi się osobiście podoba. Do takiej płyty głównej raczej czarna. No i mamy nasz koszyk, 1400 zł tutaj, plus około 400 zł karta graficzna, więc daje nam to razem 1800 zł i mamy, wydaje mi się, pełny komputer, aczkolwiek jeszcze przejrzę. No bo tak, dysk mamy, kartę mamy, procesor mamy, płytę mamy, obudowę mamy, RAM mamy, właśnie, zasilacz, coś tak za mało wyszło. Nie będę tu raczej szedł w żadnego Bandit Power.
A więc tak. Fajnie by było mieć modułowy. Już nie wiem, czy można wybrzydzać w takich kosztach. Oczywiście. Niech już będzie 80 plus gold. Jeśli nie starczy, to no. Do tej karty graficznej, z tego co pamiętam, to nie trzeba jakiegoś mocnego zasilacza, więc no tak, tutaj już nam się budżet zamyka. Zobaczmy tego gigabajta. 650 watów. Niemodularne, ale kabelki czarne. Więc to wystarczy do tej konstrukcji. Dodam to do koszyka z powodu ceny i certyfikatu. Ale schodząc do certyfikatu 80 plus brąz, to można już naprawdę brać coś mocniejszego. No mówię, zależy, co kto lubi. Więc mówię, w takim przypadku można już tak naprawdę... A co tam? Można już wybrzydzać, można już brać na przykład, nie wiem, 800 watów, spójrzmy, to tak ambitnie, ale... O, się przeliczyłem, powiedzmy 700. No mówię, no w tych pieniądzach można już coś ciekawszego brać, ale no ja też chcę, żeby to miało jakiś fajny certyfikat. Więc mamy 1660 zł, no to akurat się zamykamy w budżecie, bo karta to jest 385. A więc podsumowując, mamy zestaw za 2000 zł. Pogramy na tym zestawie w większość gier w Full HD na ustawieniach wysokich, w niektórych przypadkach średnich. Mam nadzieję, że ten poradnik się przydał, że może komuś naprawdę pomogłem. Ta budowla też powinna być przyszłościowa, bo mam świadomość, że karta graficzna może być delikatnym bottleneckiem, no ale tutaj chcemy mieć możliwość wsadzenia czegoś mocniejszego. Dzięki za oglądanie, miłego dnia, no i cześć.